Rzuć wyzwanie przyjaciołom w epickich 24-osobowych zawodach. Twój tor wyścigowy jest teraz wszędzie. Ścigaj się na całym świecie. Wszyscy razem, kiedykolwiek i gdziekolwiek. Mario Kart World tylko na Nintendo Switch 2. Najeżdża 5 czerwca.
Slimy Ramen Nudle. Otwieramy opakowanie, wsypujemy proszek, dodajemy wodę, mieszamy, wrzucamy mięciutkie dodatki i gotowe! Makaron zmienia się w slime. Kolorowy i rozciągliwy. Aż 6 rodzajów do wyboru.
Zabawki z EP. Wielka frajda.
Nowy zestaw do opieki nad kotkami. Ze zjeżdżalni prosto do bawialni. Relaks pod chmurką z kumplami z podwórka. Można go połączyć z domkiem. Nowy zestaw oraz domek Gabi sprzedawane są osobno od Spin Master.
Pewni swego wiedzą, że świat zaskakuje. Dlatego bank mają zawsze pod ręką. Wygodnie płacą za parkowanie i niespodziewane zakupy. Dzięki temu zawsze zdążą spędzić czas z kim chcą i jak chcą. Dobrze wiedzieć, czego się chce.
Nie płać za to, za co nie musisz. Załóż Alior Konto i zyskaj nawet 600 zł. Alior Bank.
Dzięki opcjonalnej usłudze weryfikacji na Vinted artykuły luksusowe są sprawdzane pod kątem autentyczności, pozwalając na zakupy ze spokojną głową. Sprzedawaj produkty premium bez opłat na Vinted.